Dzień dobry, witajcie kochani z okazji przeprowadzki. Postanowiłam sfilmować flakony jeszcze troszkę w nieładzie, świeżo po przeniesieniu z jednego miejsca na drugie. I już powoli grupuję kolorystycznie. To była półka ze złotymi flakonami, tu ma być półka z niebieskimi i granatowymi, ale już widać, że jest ich tak dużo, że trzeba je to będzie na dwie półki rozdzielić. Nie wiem, czy będzie tyle miejsca. Zaraz zacznie się właśnie miks. Tu jest trochę różnych flakonów. Z tyłu jest taki retro flakon polskiej firmy Poleny Ewy. Tutaj ma być kącik z czerwonymi, ale wyszły bardzo ciemne. Tutaj znowu miks. Są tam gdzieś perfumy w formie stałej. Miała to być półka ze srebrnymi flakonami z założenia, ale może jeszcze będzie. Zielenie. Zielenie też są bardzo różne w zależności od tego, czy ta zieleń jest taka wpadająca w zielone, w niebieskie kolory, w niebieskie tony, czy ciepła zieleń, więc to też będę musiała podzielić dalej. Złote, trochę różowego. Chyba tych złotych jednak będzie najwięcej. No i słusznie, bo to jest klasyka i standard. Tu mamy półkę, która miała zawierać różowe i może jeszcze będzie zawierała, ale chciałam tak z samego rana sfilmować dla Was taki prezent weekendowy. A tu czarne flakony, różne. Tam chyba nawet sobowtór się znalazł, dostałam od kogoś, powinnam go była wyrzucić, no żałuję, trudno. Fiolety i szarości. Były fiolety, tu będą szarości, biel i tu już zbliżamy się do końca. Dziękuję Wam za uwagę. Pa, pa.